Witam Państwa na moim kanale. Korzystając z okazji, chciałem Wam zaprezentować komplet wypoczynkowy marki Boston Sofa, a model kompletu nazywa się Majami. Na stronie firmy są różne rodzaje, opcje do wyboru i koloru. Niemniej jednak jest to pierwszy zakup, który kupiłem w ciemno, jak to się mówi, z obrazka. Po uzyskaniu wyczerpujących informacji, yy, próbek yy, skór, jakie są oferowane, chociaż tu muszę powiedzieć, że próbka, taki wycinek w granicach dwóch centymetrów nie oddaje tego, co jest w rzeczywistości, tej jakości skóry i wykonania. Także co do samego kompletu, mamy tu fotele i kanapa dwuosobowa. Także możecie sobie zamówić dwie kanapy, trzy kanapy, pięć foteli. Konfiguracja jest yy, wyłącznie od Waszego gustu i zapotrzebowania. Komplet skórkowy jest w całej skórze. Komplet jak komplet. Nie? Co by tutaj o tym nie powiedzieć. Do tematu za chwilę wrócimy. W tym miejscu chcę podkreślić, podkreślić, że fotel, same siedzisko ma pięćdziesiąt pięć centymetrów szerokości, natomiast kanapa dwójka to jest wielkości standardowej trójki, bo jedno siedzisko ma siedemdziesiąt pięć centymetrów, a tylko przestrzeń wewnętrzna ma metr pięćdziesiąt, czyli jakby wziąć klasyczną trójkę, to to jest wymiar tej dwójki. A siedzisko, proszę zobaczyć, jakie jest szerokie. Co do koloru, jest bardzo fajny. Jest taki kolor, jakby powiedzieć, cappuccino z mysim, coś w rodzaju jakby szarość, szarość betonu z dodatkiem popielu. Postaram się Państwu tutaj w miarę możliwości to pokazać.
Ja uważam, że jest to bardzo taki neutralny kolor i tym bardziej teraz szarości są w modzie, także generalnie jest to tak ponadczasowy, no, można powiedzieć. Jeżeli chcecie sobie utrzymać go w jakimś tam stanie, to i tak daje się na siedziska jakąś narzutę, żeby po prostu uszanować go, żeby nam służył na długie lata. Jak już wspomniałem, jest to firma Boston Sofa. I co jest niezwykłego w tym komplecie, że ten komplet ma bardzo wysokie te siedziska i osoba wysoka bardzo dobrze się w tym fotelu czuje, nie zapada się, to jest też ważne, że jest dość twardo wybity, to nie znaczy, że jest zdecha, ale jest w tej kategorii twardszych foteli. No i powiecie, co tutaj takiego jest niezwykłego? A, no właśnie, te niezwykłe, tą niezwykłą rzeczą jest ten magiczny przełącznik. Mamy tutaj aż trzy, a w bonusie macie dodatkowo gniazdo U S B. No, podłączenia sobie tam, nie wiem, tabletu do, do naładowania komórki. Tak, i mamy, lecąc od prawej raz, przeskakujemy na długi klawisz dwa i środkowy klawisz to jest trzy. To zajmiemy się teraz klawiszem numer jeden. W każdym momencie możecie sobie zatrzymać, w zależności jak Wam jest wygodnie. To było wysunięcie podnóżka. Teraz przejdziemy do klawiszu numer dwa i lecimy podgłówkiem. Proszę bardzo. Teraz wrócimy do klawisza Numer jeden. I teraz cofając ustalamy pozycję, czy chcemy mieć półsiedzącą, półleżącą, czy jak było wcześniej pokazane, całkowicie pozycja leżąca. Przychodzicie z pracy, jesteście zmęczeni i niekoniecznie każdy ma sypialnię i rozwalone łóżko, że się może położyć. Także bardzo wygodnie się w tym odpoczywa. Można się y, zrobić małą drzemkę. A nie mówiąc już o oglądaniu y, telewizji. I teraz co nam daje środkowy klawisz? Bo można z każdym z klawiszem wrócić do pozycji wyjściowej, ale biorąc tylko klawisz środkowy, wszystko nam się pięknie, automatycznie składa. Teraz chcecie mieć tylko wygodną pozycję siedzenia, to proszę bardzo. Macie wygodną pozycję siedzenia. Tym samym klawiszem możecie wrócić lub środkowym, jak Wam jest wygodnie. Wrócimy tym samym, proszę bardzo, stop. No to wrócimy teraz opcję na środkowym. Wszystko się nam ładnie poskładało. Jeszcze raz zaprezentujemy w odwrotnej kolejności. Najpierw dźwigamy tak podgłówek i teraz wychodzi nam podnóżek. I teraz sobie w jakiej pozycji chcemy mieć nogi. O. I teraz jedziemy, jedziemy, jedziemy. O. I mamy pozycję prawie leżącą. Możemy jeszcze teraz, proszę bardzo, sobie tutaj jeszcze bardziej zagłówek położyć. Także jest on bardzo wygodny. Przeciętnej wielkości osoba y, mieści się na nim cała. Wiadomo, osoby wysokie to tam troszkę nogi będą mu wystawały. Natomiast przy siedzeniu, jak już wspomniałem, jest bardzo wygodna pozycja siedząca z racji bardzo y, dużej wysokości poduchy, na której się siedzi od podłoża. Dobrze. Wrócimy magicznym przyciskiem środkowym. Proszę zauważyć ten tył, wtedy idzie do góry.
Na co jeszcze mogę Państwu zwrócić uwagę przy tego rodzaju kompletach, że proszę zauważyć, że ten, ta kanapa, bo akurat fotele są ułożone w tej pozycji, można je ułożyć dowolnie, można je obrócić do środka, można je obrócić bardziej w kierunku telewizji. Ta kanapa stoi przy samej ścianie. Tam jest bodajże centymetr dwa odsunięta, z racji tego, żeby to wiadomo, żeby było też powietrze, żeby kanapa nie leżała na, bezpośrednio na ścianie, żeby po prostu, tym bardziej jak to są jeszcze jakieś ściany zewnętrzne, mogłaby komuś tam jakaś wilgoć wyjść albo coś. Ta kanapa jest generalnie umieszczona przy samej ścianie, bo jak widzieliście proces rozkładania, on wyjeżdża do przodu. Nie wszystkie właśnie y, tego rodzaju y, kanapy y, czy fotele można ustawić przy samej ścianie, bo wtedy jest, y, niektóre mają taką opcję, że on się częściowo kładzie na ścianę i ona wtedy musi być te co najmniej dziesięć centymetrów y, od ściany. Jak komuś to nie przeszkadza, albo ma taki układ pokoju, że akurat ma to gdzieś na środku umieszczone, nie typowo pod ścianą, to może sobie wtedy na to nie zwracać uwagi. Ale jeżeli komuś zależy na miejscu, żeby ta kanapa była jak najbliżej ściany, to właśnie ten model ma tą funkcję. To się jakoś tam nazywało, zapomniałem jak to się z angielskiego nazywało, że to jest tam zero, że to jest po prostu no, pozycja zero, że to jest przyścienna pozycja. Także tyle bym miał w temacie. Podkreślam, bardzo dobry kontakt z firmą, słowni, rzetelni, określają termin wykonania, dostawy, to jest uzależnione od ilości zamówień. Wszystko jest jak najbardziej w czasie. Nie ma problemu z wniesieniem, poskładaniem. Mówię, ceny Wam nie podam, bo to zależy od tego, co Wy będziecie chcieli sobie zamówić, w jakiej konfiguracji. Ceny są tak samo teraz przy dzisiejszych skokach walut też oscylują. Niemniej jednak mówię, firma jest godna polecenia. Za ten filmik mi nikt nic nie płaci. Robię to z czystej życzliwości, zadowolenia, bo pierwszy raz kupując coś, jak to się mówi, z obrazka, z dużą y, dozą ryzyka, bo nie, mo nie, nie mogąc wypróbować, posiedzieć na tym, y, z czystym sumieniem mogę tą sofę polecić. Nie polecę czegoś, czego w ręku nie miałem, nie widziałem, nie wypróbowałem. Mówię, ja jestem tak już nauczony, że kupując cokolwiek, wolę w sklepie sprawdzić, czy wszystko jest dobre. Jak przyjechać do domu, rozpakować, później się okaże, że jakiegoś elementu brakuje, znowu wraca się do sklepu, tłumaczyć, że to było uszkodzone, tego nie było, ten czas y, y, niepotrzebny y, y, powrotu do sklepu, y, rozmowy ze sprzedawcą, Czasami jest miły, czasami nie jest miły. Yy, mówię, znowu trzeba wrócić, niepotrzebny stres i nerwy, dlatego lepiej jak kupujecie coś yy, w sklepie, to mówię, poświęcić te pół godziny, nawet gdyby to miała być godzina, ale macie wtedy pewność, że sobie w sklepie to rozpakujecie, sprawdzicie yy, w miarę możliwości yy, te elementy, które najbardziej yy, kupujecie telewizor, to musicie zobaczyć, czy nie jest pęknięty. Kupujecie